Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Dzisiaj się również zajmiemy prostym, bardzo ciekawym przepisem i będzie to kolejna sól magiczna. Ogólnie rzecz biorąc, chciałem Wam powiedzieć, że sole to jest taki troszeczkę inny rodzaj proszków. Wszystkim się zapewne wydaje, znaczy może nie, nie wiem czy wszystkim, w większości na pewno się wydaje, że proszki to są po prostu proszki. Zwłaszcza, że na przykład w tradycjach hoodoo, które są często bardziej jednak rozpowszechnione, przynajmniej w mainstreamie, nie rozróżnia się tych rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o czarostwo tradycyjne, my tak naprawdę mamy dużo rodzajów proszków i każdy ma troszeczkę inne właściwości. Więc sole są właśnie jednym z takich rodzajów i podstawowym ich składnikiem, no jak sama nazwa wskazuje, prawda, jest sól. I dzisiaj również Wam chcę pokazać taki prosty, bardzo użyteczny przepis na tak zwaną białą sól czarownic. Co robi biała sól czarownic? Mianowicie biała sól czarownic jest świetna, jeżeli chodzi o błogosławieństwo, o wprowadzenie pokoju, harmonii, o poświęcenie przestrzeni i osób. Również można dzięki niej błogosławić wodę, żeby nabrała właśnie takich bardziej cudownych właściwości. Czegoż będziemy potrzebowali do naszego przepisu? Będziemy potrzebowali przede wszystkim soli i najlepiej, żeby to była sól morska. Sól morską kupicie sobie bez problemu w sklepie, więc myślę, że to wystarczy. Ja tutaj wziąłem trochę taką bardziej drobnoziarnistą, no bo łatwiej się jej używa po prostu z uwagi na to, że to jest proszek. Poza tym będziemy potrzebowali kaskarei i najlepsza kaskareja będzie z muszli morskich. Ja w odcinku o kaskarei mówiłem, jak ją zrobić, ale oczywiście możecie też użyć normalnej kaskarei z białek, ze skorupek, przepraszam, jajek. Tylko że wtedy zadbajcie o to, żeby to były skorupki białych jajek. O, nie zapaliłem kadzidła, bo to jest biała sól i tutaj jakby ten element magii koloru też jest istotny. Biały oznacza czystość, biały oznacza też pewnego rodzaju jakby receptywność, prawda? Klarowność, czystość i to jest dla nas istotne, więc nie używajcie tutaj skorupek z brązowych jajek, tylko po prostu należy sobie zrobić ją z białych jajek. I będziemy potrzebowali jeszcze do tego jaśminu, płatków jaśminu lub olejku z jaśminu. To możecie sobie wymiennie zastosować lub właśnie zastosować je oba, nie ma tutaj właściwie żadnej różnicy. No i tak jak zwykle zaczynamy od modlitwy nad naszymi roślinnymi składnikami. Tutaj mamy praktycznie dwa.
To jest kwiat jaśminu i olejek z jaśminu. Chociaż opcjonalnie też możecie użyć białej róży. Jeżeli nie macie jaśminu, biała róża też jest w porządku. Więc ja teraz przez chwilkę się pomodlę nad tymi składnikami, aby przebudzić ich potencjał duchowy. Pamiętajcie, że to zawsze należy robić, jeżeli chodzi o składniki roślinne. To jest bardzo istotne, żeby przebudzić ich ducha i właśnie dzieje się to przez modlitwę. Prawdziwa modlitwa musi być szczera, prawdziwa modlitwa jest dialogiem serca z sakrum, które zawiera waszą intencję. Także zobaczymy się za chwilkę. Dobrze, nasz jaśmin jest już gotowy do użycia i możemy przystąpić do stworzenia naszego proszku. Tak więc na początek bierzemy sobie oczywiście sól. To jest sól morska, a więc sól morska jest także właśnie związana z tym aspektem nie tylko czystości, jak każda sól, ale też właśnie wprowadzenia harmonii, tak? Morze jest, można powiedzieć, wielką matką stworzenia, jest taką potężną siłą, falującą harmonijnie przez wieczność. Wszystko powraca do morza, wszystko też wyłania się z morza. Więc weźmiemy sobie tutaj trzy części tego typu soli morskiej. I do niej dodajemy sobie jedną część kaskarei, kaskarei z muszli morskich. A więc jest to kaskareja, która posiada wybitne właściwości ochronne i też koresponduje nam z morzem, prawda? Właściwości ochronne, właściwości takie, jak to muszla chroni miękkie ciało ślimaka. I wprowadzę harmonię. Kaskareja, też musimy o tym pamiętać, jakby usuwa obecność wszelkich negatywnych sił, sprawia, że negatywne siły, które przebywają na planie astralnym, w żaden sposób nie są w stanie wyrządzić nam krzywdy. Można powiedzieć, że tam, gdzie jest rozsypana kaskareja, właściwie nie może istnieć nic, co negatywne. Dlatego jest ona wykorzystywana od wieków, także głównie w hoodoo, do usuwania wszelkiego rodzaju negatywnych wpływów i zabezpieczania terenu. A ta sól będzie nam również służyła przecież do zabezpieczania świętych miejsc, do zabezpieczania różnego rodzaju sanktuarium, do tworzenia właśnie takiej świętej, sakralnej, harmonijnej duchowo przestrzeni. Więc dodajemy tutaj jedną część kaskarei. I do tego wszystkiego możemy w tym momencie dodać albo pokruszonych płatków jaśminu, albo olejku jaśminowego. Ja dodam jednego i drugiego, ponieważ mam, więc dodam, ale tak naprawdę wystarczy, że dodacie jednej tylko z tych rzeczy, ponieważ no właściwie chodzi o magię, magię jaśminu, magię tej rośliny, tak? Ja sobie dodam tak nie za dużo, powiedzmy szczypta tego jaśminu. I oczywiście musimy ten jaśmin skruszyć troszeczkę w naszym moździerzu. Nie jest to specjalnie trudne.
Ja właściwie go tylko tak rozetrę. Jak ktoś chce, to może go skruszyć oczywiście na proszek, ale ja nie mam akurat takiej potrzeby. Jak widzicie, to idzie bez jakiegoś szczególnego problemu. I dodajemy jaśmin. Dlaczego dodajemy jaśmin? Otóż jaśmin to jest naprawdę wspaniała roślina, która uspokaja duchy, również łączy nas ze światem wyższym, generalnie łączy światy, jakby łączy nas ze światem astralnym, ale jednocześnie sprawia, że uzyskujemy właśnie takie połączenie na zasadzie harmonii, a wiadomo, że w astralu podobne przyciąga podobne, więc przyciąga do nas również pomocne, łagodne, harmonijne duchy, wprowadza spokój na plan duchowy, także gasi gniew, co jest bardzo istotne, ponieważ jeżeli otaczają nas duchy, które z jakiegoś powodu są gniewne i na przykład ich gniew jest słuszny, bo być może oczekują pomocy albo coś jest nie tak i oczekują, że się tym zajmiemy, to jaśmin po prostu gasi ten gniew i pozwala nam się z nimi skomunikować harmonijnie. <clears throat> Czyni nas również bardziej receptywnym na subtelne elementy i również wznosi naszego ducha, a także jaśmin jest związany z czystą miłością duchową. Więc tak, dodajemy tu odrobinę jaśminu, może być w płatkach, a jeżeli nie, to dodajemy olejku z jaśminu. I ja tutaj dodam 7 kropli olejku z jaśminu. O właśnie tak. Po czym oczywiście całość należy bardzo, bardzo dokładnie rozmieszać. Moc jaśminu u nas jest troszeczkę na zachodzie mniej znana, natomiast chyba bardziej znana jest na wschodzie. Jest bardzo często właśnie używany, zwłaszcza kwiat jaśminu w postaci girland, jako ofiara dla różnego rodzaju duchów, także gniewnych, agresywnych duchów, aby właśnie ukoić ich gniew i umożliwić tę harmonijną komunikację z nimi. Także na przykład jaśminem przystraja się statuetki Shivy w świątyniach. Tak właśnie teraz się prezentuje nasz cudowny proszek służący właśnie do błogosławienia miejsc, do wprowadzania takiej świętej duchowej atmosfery. To jest bardzo pomocne na przykład przy medytacji, czy jeżeli macie jakiegoś rodzaju sanktuarium, świątynię, to możecie wykorzystać ten proszek. Także jeżeli na przykład ktoś przeprowadza rytuał, w którym udziela błogosławieństwa, zwłaszcza kapłan, bardzo dobrze tym proszkiem jest wcześniej pokryć sobie ręce. Odrobina tego proszku, niewielka dodana do wody, błogosławi również wodę i przekazuje jej te same właściwości, więc woda taka może być używana jak woda święcona. Oczywiście bardzo dobrze jest, jeżeli posiadacie do tego sól egzorcyzmowaną, ale jeżeli nie, no to tak jak już mówiłem, możecie użyć soli morskiej. Dobrze, i teraz wszystko to oczywiście jak zwykle wpakujemy do słoiczka. Nasz słoiczek oczyszczamy starannie, zarówno na zewnątrz, jak i w środku.
I możemy go jeszcze starannie oczyścić, przesuwając 9 razy nad ogniem przy wtórze cichej modlitwy. I umieszczamy w nim naszą mieszankę białej soli. Ja sobie troszeczkę właśnie umieszczę w tym słoiczku, a troszkę umieszczę sobie w takim innym troszkę pojemniczku, który ostatnio udało mi się właśnie dostać. To jest taka maleńka solniczka, którą właśnie stwierdziłem, że jest bardzo przydatna do tego typu proszków. Też oczywiście ją sobie oczyszczę. I tutaj myślę też resztkę tego proszku umieszczę. Właśnie tak. Co myślę sprawia, że jego użycie będzie bardzo wygodne. Tak więc tutaj właśnie mamy naszą miksturę, w naszą mieszankę białą sól czarownic. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Mam nadzieję, że pozwoli Wam też wzrastać duchowo, zapewni Wam do tego dobre możliwości. No i właściwie to jest tyle, co Wam chciałem pokazać w dzisiejszym odcinku. Tak więc, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to koniecznie, koniecznie dajcie łapkę w górę, ponieważ będzie się tutaj pojawiało coraz więcej ciekawych, magicznych mikstur, które mogą ulepszyć Wasze życie i również właśnie ciekawych soli magicznych, które też są bardzo fajnym pomysłem na właśnie rozwinięcie swojej sztuki. Ja natomiast na dzisiaj Wam dziękuję. Pamiętajcie koniecznie o tym, żeby dać suba, jeżeli ktoś jeszcze nie dał. I no cóż, do następnego zaklęcia.